Dzień dobry Państwu. Oglądaliście mój film, kiedy byłem na demonstracji zorganizowanej przez Jarosława Kaczyńskiego i PiS w Warszawie trzynastego grudnia, ale to była demonstracja specyficzna. Nie była to demonstracja rocznicowa, tylko chodziło o sfałszowanie wyborów samorządowych w Polsce. I drodzy Państwo, niektórzy z Was, którzy są mniej wyrobieni politycznie, mogą myśleć, albo może im się wydawać, tak, że uważam, jeżeli byłem na tej demonstracji, tak, że PiS jest partią idealną. Nie, drodzy Państwo, ja wcale nie uważam, że PiS jest partią idealną i wcale też nie uważam, że Jarosław Kaczyński będzie w stanie przeprowadzić gruntowne, gruntowne reformy w Polsce. Ale jeżeli chcecie już ode mnie usłyszeć, jak się w polityce pewne rzeczy przewiduje, tak? No to musicie zrobić analizę i kalkulację. Jaka jest w tej chwili analiza? No wybory samorządowe zostały wygrane przez P O, P S L i trzecią partią jest PiS. Jest to właściwie w tej chwili jedyna partia w Sejmie opozycyjna w stosunku do tamtego układu postkomunistycznego przepełnionego agenturą zagranicznych państw i korporacji. Jedynie PiS w tej chwili ma realne szanse, drodzy Państwo, dojść do władzy. I dlatego należy zrezygnować ze swoich ambicji politycznych. Mówię to do członków Kongresu Narodowego, Nowej Prawicy i do Ruchu Narodowego. Zrezygnować ze swoich ambicji i w następnych wyborach, a będą one za rok, niecały, do Sejmu i drugich na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, po prostu nie wystawiać swoich kandydatów. Niech Ruch Narodowy i Kongres Nowej Prawicy nie wystawiają w tych wyborach swoich kandydatów. Dlaczego? No chyba doskonale rozumiecie, drodzy Państwo, że im więcej tych partii startuje, tym głosy się rozbijają. Rozbijają się zarówno po prawicy, jak i rozbijają się po lewicy, tak? Ale w tym przypadku mamy słabą prawicę i dobrze by było, żeby te głosy po prawicy się nie rozbiły i żeby więcej ludzi poparło PiS, bo brakuje gdzieś około dwudziestu procent, żeby PiS zdobył większość w Sejmie i zdobył urząd prezydenta Polski. Wtedy te ustawy, które będą w Sejmie, nie będą odrzucane, nie będą wetowane przez prezydenta Polski. Ja tutaj apeluję do członków Ruchu Narodowego. Dlatego do nich apeluję, ponieważ oni są partią słabszą w tej chwili, nawet od Kongresu Nowej Prawicy Janusza Korwin-Mikkego, są partią słabszą i jeżeli poprą PiS, więcej na tym zyskają długoterminowo, według mojej analizy i według mojej kalkulacji, niż gdyby, powtarzam, niż gdyby wystawili swoich kandydatów. Po pierwsze, jeżeli Ruch Narodowy poprze PiS, będzie miał szansę wpisania swoich kandydatów na listy do Sejmu PiSu. O tym Ruch Narodowy powinien, drodzy Państwo, dyskutować z PiSem. A jeżeli nawet PiS nie będzie chciał wpisać kandydatów Ruchu Narodowego na listy, to też nie ma znaczenia, bo Ruch Narodowy, drodzy Państwo, nie ma szans wejścia do Sejmu. Natomiast Kongres Nowej Prawicy powinien zrobić to samo, ale Korwin-Mikke ma duże ambicje polityczne i jest mniejsza szansa, że Kongres Nowej Prawicy się na to zdecyduje. Dlaczego Ruchowi Narodowemu polecam, drodzy Państwo, wejście w układy z PiSem? Na przykładzie Białegostoku najlepiej to Wam wytłumaczę. W Radzie Miejskiej zasiada dwudziestu ośmiu radnych, a PiS w Radzie Miejskiej zdobył większość, ma piętnastu radnych, czyli rządzi miastem, może uchwalać budżet. I teraz jeżeli wykorzysta pieniądze budżetowe do tworzenia w Białymstoku miejsc pracy, na przykład niech kupi jakieś urządzenia czy maszyny do produkcji skarpet, do produkcji odzieży, koszul, zorganizuje zakład produkcji wędlin, to młodzi ludzie będą mieli pracę. Ruch Narodowy dzisiaj, drodzy Państwo, zamiast roznosić ulotki, zamiast wygłaszać hasła, niech członkowie tego Ruchu Narodowego zapisują się jako frakcja do PiSu. Przynajmniej do tego roku, który teraz, yy, tego roku czasowo, do tych wyborów w następnym roku. Zapisujcie się do PiSu i zmusz, zmuście PiS, zmuście PiS, żeby PiS w radach miejskich przeznaczał pieniądze na tworzenie przedsiębiorstw, w których będzie zatrudniał młodych ludzi. Dzięki temu młodzi ludzie będą mieli pracę, a tym samym członkowie Ruchu Narodowego będą mieli pieniądze na składki. Lepiej na tym wyjdziecie, niż przegrywając wybory na urząd prezydenta Polski, niż przegrywając wybory do Sejmu. To jest moja analiza i moja kalkulacja. Dlaczego? Dlatego, że nie macie dostępu do mediów.
Ludzie nawet nie wiedzą, że istnieje taka partia jak Ruch Narodowy i bardzo często ludzie nie wiedzą, że istnieje taka partia jak Kongres Nowej Prawicy. To tylko ci, którzy często siedzą w internecie, o tym wiedzą. Natomiast media tradycyjne, telewizja, prasa i radio, tam cały czas, drodzy Państwo, brylują, są pokazywani ludzie Platformy, P S L u, S L D i partii Palikota, Twój Ruch. Drodzy Państwo, ja tutaj apeluję do strategów żeby, Ruchu Narodowego, do strategów Kongresu Nowej Prawicy. Dokonajcie analizy i dokonajcie kalkulacji. Moim zdaniem, przegrywając wybory w następnym roku, nic po prostu nie uzyskacie. Natomiast popierając PiS na, na szczeblu samorządowym i wyborach do Sejmu, zmusicie PiS na szczeblu regionalnym do tworzenia miejsc pracy, bo PiS w wielu regionach kraju, drodzy Państwo, ma większość w radach gminnych. I na tym lepiej wyjdziecie po prostu. Druga sprawa, że po dwa tysiące piętnastym roku no będzie, będą sytuac- będzie sytuacja gospodarcza w Polsce coraz bardziej pogarszająca się, dlatego że mamy coraz większe zadłużenie, trzeba to spłacać, podatki nie napływają i rząd będzie ciął emerytury dla naszego, dla naszej ludności. A płace w budżetówce, drodzy Państwo, już w tej chwili są zamrożone. Czyli oni chcą przetrwać do wyborów sejmowych i prezydenckich, a później coraz bardziej będą odsłaniać nam negatywne skutki swoich rządów i coraz większe bezrobocie. Jeżeli Ruch Narodowy, ewentualnie Kongres Nowej Prawicy chce dojść do władzy, a nie macie, nie macie dostępu do mediów, bo popatrzcie sami, że każdego dnia w telewizji widać tylko ludzi partii systemowych. I bardzo rzadko widać ludzi z PiSu. Jeżeli chcecie, no to drodzy Państwo, no będziecie zmuszeni po prostu zrobić Majdan, jeżeli was na to stać. W internecie ukazał się taki artykuł dostępny pod tytułem Kraje kolonialne, między innymi Polska, mają być eksploatowane, lecz nie niszczone. To polityka Zachodu. Przeczytam wam wybrane cytaty. Władza robi wszystko, aby rodacy nie dyskutowali o bezrobociu, narastającej nędzy, o wyludnianiu się kraju, o umieraniu bez należytej pomocy, o braku bezpieczeństwa na ulicy i w szkole i tym wszystkim, czego jesteśmy w coraz większym stopniu pozbawieni. Zmusza się nas poprzez zmanipulowane media do wysłuchiwania się w kłamstwa płynące z dostępnych mediów, w których od lat brylują przygotowani celebryci z naukowymi tytułami. Zawsze znajdzie się news, który Przygniata się widza, aby tylko zapomniał i nie stawiał kłopotliwych pytań. Dziennikarze tygodniami mogą dyskutować o zmaganiach między Tuskiem, Gowinem, nazwisku piłkarskiego selekcjonera czy wynikach sondażowych i zaletach raportu Anodiny i Millera, aby tylko nie dopuścić do rozmowy o Polsce i Polakach. Dlatego gdy na jednostronnej gazetowej sieczce ukazuje się odrobina prawdy, obrazująca przyczyny i mechanizmy doprowadzające do upadku naszego kraju, nie możemy tylko ze względów ekonomicznych być pozbawieni takiej informacji. Mimo że bez echa, czemu się nie dziwię, przeszedł wywiad z profesorem Kieżunem w tygodniu, w tygodniku w sieci. To na mojej witrynie zawsze znajdzie się miejsce dla takiego tematu. I teraz jeszcze wybrany fragment. Jaka jest rola mediów w boju o Polskę? Kluczowa. Ludzie nie wiedzą, co się dzieje. Dostają propagandę i pozwalają się oszukiwać. Nie znają podstawowych faktów. Na przykład takich, że zagraniczne banki zarabiają w Polsce piętnaście miliardów złotych rocznie, a myśmy sprzedali wszystkie nasze banki za dwadzieścia pięć miliardów, choć były warte dwieście miliardów złotych. Dziś nie mamy bankowości. To tak jak nie mieć broni, idąc na front. Całe szczęście, że są SKOK, też zresztą atakowane. To instytucje, które świetnie działają. Pytanie do profesora Kieżuna. Ludzie mają jednak poczucie, że w niektórych sferach idziemy do przodu. Miliony Polaków żyją na przyzwoitym poziomie. W Afryce też miliony żyją nieźle. Kraje kolonialne mają być eksploatowane, lecz nie niszczone. Polacy mają mieć samochody, ale stare. Mają pracować za grosze, bo to niskie koszty pracy, a nie na przykład myśl techniczna. Mają być naszym jedynym atutem. No i mamy się zadłużać na potęgę. W swojej książce Patologia Transformacji wyliczyłem polskie zadłużenie razem z tym ukrytym na trzy i pół biliona złotych. Zarzucano mi, że to liczby wzięte z powietrza, ale teraz kilka dni temu Leszek Balcerowicz wyliczył, że nasze zadłużenie to cztery biliony złotych. Drodzy Państwo, macie jeździć starymi samochodami, macie ubierać się w szmateksach i musicie ten system obalić. I nie zrobicie tego kartką wyborczą, jak się tutaj niektórym Wam wydaje, dlatego że w demokracji walka polityczna polega na reklamie, a reklama to są media. Dlatego Zachód, który jest mistrzem w wojnie informacyjnej, za pomocą wojny informacyjnej obalono komunizm, obalono komunizm w Polsce, obalono komunizm nawet w samej sowieckiej Rosji. Za pomocą wojny informacyjnej, drodzy Państwo, też zrobiono ten Majdan w Kijowie. I Was prędzej czy później też czeka, żeby to, że będziecie musieli wyjść na ulicę i zmierzyć się z policją. Nie myślcie sobie, że kandydaci Kongresu Nowej Prawicy czy kandydaci Ruchu Narodowego nagle wywróżą z fusów sukces wyborczy. Tu się grubo mylicie, dlatego że przez dwadzieścia pięć lat ten system utrzymuje się dzięki mediom i dzięki mediom nadal się będzie utrzymywał. Dlatego ci, którzy chcą się bawić w politykę, niech zajrzą do książek o socjologii, o psychologii, o parapsychologii. Niech troszeczkę zasięgną wiedzy, niech troszeczkę wiedzy zdobędą. Upłynął wiek złoty, drodzy Państwo, trzeba się uczyć. Sam internet nie wystarczy, żeby wygrać wybory. Trzeba robić kalkulacje i analizę. A moja kalkulacja i moja analiza to jest, drodzy Państwo, dać wygrać PiSowi, a potem od PiSu tą władzę odebrać, nawet wychodząc na ulicę, po to, żeby mniej po głowie dostawać pałkami, bo jeżeli będziecie tą władzę odbierali od Platformy, P S L u, S L D, to was tak na ulicach zleją, drodzy Państwo, że będzie to dosyć wysoka cena. Natomiast władzę od PiSu odbierzemy za cenę niższą, a PiS zniszczy Platformę, zniszczy S L D, zniszczy P S L i zniszczy Palikota. Bo PiS, drodzy Państwo, jest w dużym konflikcie z postkomunistycznym układem władzy, między innymi za to, że jest brutalnie atakowany i między innymi za to, że tamten układ ma nieczyste sumienie, jeżeli idzie o, o to, co się wydarzyło z bratem Jarosława Kaczyńskiego w Smoleńsku. I następne wybory, drodzy Państwo, w następnym roku, w dwa tysiące piętnastym do Sejmu i, do, i na Urząd Prezydenta Polski będą o tyle ważne, że ta kadencja czteroletnia, która zacznie się w dwa tysiące piętnastym roku, zakończy się w dwa tysiące dziewiętnastym i wtedy zakończą się w dwa tysiące dwudziestym dotacje unijne. Kryzys gospodarczy wejdzie w taką fazę, że będziecie musieli na tę ulicę wyjść, a reżim będzie się szykował, żeby na tych ulicach spuścić wam manto. Dlatego lepiej by było, żeby w tym momencie, kiedy system gospodarczy będzie się chwiał, u władzy był PiS. Dlatego, że od PiSu odbierzecie władzę za mniej, za mniejszą cenę pobicia, guzów i lądowania w szpitalu niż od Platformy. Dlatego apeluję do Ruchu Narodowego. Zrezygnujcie z udziału w wyborach i poprzyjcie PiS. Nawet niech członkowie Ruchu Narodowego zapisują się do PiSu, a na samym końcu wejdą przywódcy Ruchu Narodowego do PiSu jako frakcja w PiSie. A członkowie Ruchu Narodowego najlepiej, żeby w PiSie, drodzy Państwo, zmusili rady gminne radnych PiSu, tam gdzie mają większość, do tworzenia za pieniądze podatkowe i z budżetu miejsc pracy dla młodzieży. Wtedy umocnicie się finansowo, umocnicie się strukturalnie, żeby uderzyć w system. Tylko i wyłącznie w ten sposób. Najpierw PiS, a potem wy u władzy. Bo jeżeli będziecie walczyli z bandytami, to zapłacicie większą cenę, niż wam się to w tej chwili wydaje. I nie wiem, nie jestem pewny, czy jesteście przygotowani na to, żeby twardo walczyć z Platformą i z P S L-em, z S L D na ulicach. Bo Marian Kowalski, kandydat na prezydenta z ramienia Ruchu Narodowego, nadal uważa, że władzę można zdobyć za pomocą kartki wyborczej. Więc ja się go pytam, jak on to zamierza zrobić, jeżeli, jeżeli nie ma równego dostępu do środków przekazu, jeżeli nie ma równego dostępu do mediów. Przecież sam nawet startując w Lublinie na prezydenta miasta Lublin, nie był zaproszony do debaty prezydenckiej. Więc, drodzy Państwo, analiza, kalkulacja i plan działania. Powstrzymajcie swoje ambicje, pomóżcie PiSowi, a potem po PiSie wejdziecie wy. Przynajmniej według mnie taka kolejność będzie dla Was jak najbardziej korzystna i zapłacicie mniejszą cenę.